Cześć załoga, z tej strony Ahito, zapraszam Was do kolejnego odcinka kariery trenera Maradony. Na fanpage'u zapytałem się, kogo właśnie Maradona ma poprowadzić i jeden z Was napisał, że właśnie takiej charyzmy brakuje w Manchester United, dlatego stwierdziłem, że to całkiem fajny właśnie wybór, żeby ten trener przyszedł do Manchester United. I szczerze mówiąc zainstalowałem sobie nowe licencje i tak dalej, więc to zdecydowanie lepiej wygląda. No i także mamy ligę Bundesligę, więc będzie większy wybór właśnie zawodników. Naprawdę, szczerze mówiąc, jak ma się licencję, nie odczuwa się w ogóle brak w PES-ie i naprawdę to jest fajna gra, zwłaszcza menadżerka, która jest mega ciężka, okazało się, z tego powodu, że chciałem wprowadzić odpowiedni styl do Manchester United. To nie wszystko najlepiej funkcjonowało i zobaczycie oczywiście pod koniec odcinka, co zrobiliśmy z tym zespołem i powiem tak, że Diego Maradona nigdy dobrym trenerem nie będzie i nigdy nie był. <laughs> Ale to zobaczycie oczywiście za chwilę. Maddison do nas przychodzi, zawodnik mega utalentowany właśnie z Leicester City. Zawodnik, który kiedyś może właśnie tu przyjść, ale także Castillejo do nas przychodzi. Zawodnik, który wydaje mi się, że jest mega niedoceniony właśnie w AC Milanie. Zawodnik, który jest dużo lepszy od Suso i wydaje mi się, że to on w tym momencie najbardziej właśnie rozpędza AC Milan. Dlatego AC Milan jeszcze cokolwiek prezentuje. Dlatego chciałem go zakupić. Tutaj Saint Maximin do nas przychodzi właśnie z Newcastle United. Zawodnik kluczowy dla tej drużyny, a dla nas będzie po prostu dobrym zmiennikiem z tego powodu, że praktycznie nie miałem skrzydłowych, a chciałem właśnie grać formacją 4-4-2 albo 4-2-3-1. Okazało się, że to wszystko źle funkcjonowało. Tutaj Paul Pogba przechodzi do Realu Madryt za prawie 140 milionów. Ben Chilwell do nas przychodzi za te pieniądze, za 42 miliony. Bardzo fajny zawodnik, z Luke'em Shawem właśnie będą rywalizować, ale także Ruben Neves do nas przychodzi. Zawodnik, który ma być architektem środka pola. Tu w ogóle są cechy zawodników. Na przykład masz box to box i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajnie to funkcjonuje. Tutaj także Lingard, którego ja na przykład nie lubię za bardzo, z tego powodu, że ten zawodnik nie do końca skupia się na futbolu, a ja chciałem właśnie takich zawodników tu w Manchesterze. Oczywiście, patrząc na to, kto nas prowadzi, to może być z tym ciężko, ale jednak Diego Maradona ma coś w sobie, że może właśnie swoją charyzmą i swoimi niesamowitymi przemówieniami, jak coś zażyje, to naprawdę może coś podziałać. Tutaj oczywiście pierwszy błąd naszej drużyny to było coś kluczowego właśnie w tych wszystkich spotkaniach, że nasi obrońcy mieli wylew i po prostu grali fatalnie. No zobaczcie, co tu Tommy Way wymyślił i na szczęście David De Gea obronił ten strzał. Tutaj bardzo ładna sztuczka techniczna, bardzo ładnie sobie wyprowadził właśnie Francuz tą piłkę, ale już uderzenie było dalekie od idealnej. Tutaj Luke Shaw wchodzi w pole karne, bardzo ładnie dośrodkowo, ale niestety Rashford ponad bramką. I właśnie graliśmy tutaj ustawieniem 4-4-2 w pewnym momencie tego spotkania i to zaczęło dobrze funkcjonować. Rashford, Martial naprawdę dobrze funkcjonowali. Oczywiście Alisson jest po prostu fenomenalnym bramkarzem i remisujemy właśnie Pojedynek odwiecznych przeciwników, czyli Manchester United kontra Liverpool. Oczywiście w pierwszej części sezonu chciałem wam pokazać dwa najciekawsze spotkania. Wydawało mi się, że właśnie to będzie Manchester City, Manchester United, ale także Manchester United kontra Liverpool. Luke Shaw uderzył swojego zawodnika, dopadł do piłki Aguero i straciliśmy bramkę, przepraszam. Tak właśnie grał mój Manchester United prowadzony przez Diego Maradonę, że tam po prostu piłkarze uderzali w siebie, bo nikt nie wiedział, o co chodzi do końca Diego Maradona, on coś gadał, nikt go nie za bardzo słuchał, aż Diego się wkurzył i po prostu stwierdził, że wywali praktycznie każdego, zobaczycie to w okienku zimowym. Tutaj Rashford bardzo dobrze uderzył. Oczywiście nie zmienił niektórych zawodników, ale naprawdę doszło do rewolucji kadrowej. Dużo zawodników odeszło, zwłaszcza środkowych obrońców. Zmieniliśmy troszkę nastawienie, ustawienie i tak dalej. Zmieniliśmy formację, wróciliśmy troszkę do poprzedniego selekcjonera z tego powodu, że my zajmowaliśmy 9. miejsce w połowie sezonu. Wow. A w pewnym momencie byliśmy na 16. Taka tylko ciekawostka, że jakby nie to, że mieliśmy 8 zwycięstw z rzędu, to byśmy praktycznie byli w grupie spadkowej. No ale na szczęście dla nas wygraliśmy i odzyskaliśmy troszkę honor. Tu możecie zauważyć, że w pewnym momencie jaką ofertę dostawaliśmy, to środkowi obrońcy po prostu wychodzili, a za to Mertens do nas przyszedł, zawodnik, którego znamy doskonale właśnie z Napoli. Zawodnika, który świetnie się właśnie prezentuje w tej karierze, może grać i na lewym skrzydle, prawym, ofensywnym pomocniku, podwieszonym napastniku. Gala, jakich pozycji może właśnie ten zawodnik nam dać, dała mi do myślenia, że ten zawodnik może być właśnie kluczową postacią, a zwłaszcza, że moi napastnicy uderzali po prostu w trybuny, albo w słupki, albo nie wiem, w bramkarza, więc tutaj jeszcze odpadamy niestety z Pucharu Anglii, ale na szczęście dla nas oczywiście sprzedamy kolejnych zawodników, na szczęście dla nas mamy troszkę innych w tym momencie i zagramy właśnie w półfinale z Romą o Ligę Europy. Jestem ciekawy, kto zwycięży właśnie w tym dwumeczu. Mam nadzieję, że to my, bo w lidze nie wierzę, żebyśmy osiągnęli przynajmniej 5. miejsce, patrząc na to, że po tym 9. miejscu spadliśmy nagle na 12 z tego powodu, że przegraliśmy 3 spotkania, później wygraliśmy oczywiście znowu z Manchesterem City na przykład. Tutaj pierwsza sytuacja naszego zespołu, wygrywamy 1-0. Zobaczcie jeszcze raz, bardzo ładne podanie w ogóle Martiala. No i jak widzicie tutaj 1-0 w pierwszym meczu. Jeden strzał daliśmy celny, to nie była dobrze funkcjonująca drużyna, ale zmienialiśmy odpowiednią formację. Bo mówiłem, grałem cały czas 4-4-2 czy 4-2-3-1, ale z tego powodu, że chciałem, żebyśmy grali tiki-takę tak zwaną tam w ustawieniach, czy żeby była wymienność pozycji, żeby ci zawodnicy zabiegali się i tak dalej, żeby podchodzili do siebie, to ta drużyna nie potrafiła funkcjonować kompletnie i tam jak macie morale i chemię z drużyny, to była 47, 50. W pewnym momencie pod koniec kariery miałem 77, to był szczyt umiejętności tych piłkarzy.
I będzie druga część, bo chcę z tym Manchester United zdziałać cuda. I jestem przekonany, że damy radę. Ale gdzieś za 2 tygodnie dopiero pojawi się druga część właśnie tej kariery. Mam nadzieję że oczywiście, że spodoba Wam się ten film i zostawicie łapkę w górę i miło spędzicie właśnie ze mną te 10 minut. No już chyba z 4. 7 strzałów, 5 celnych, 1-0, więc dwumecz wygrywamy 2-0. No i na stadionie Celticu zagramy finał Ligi Europy, tutaj oczywiście Europa Master Cup. Bardzo ładny trofeum tak w ogóle, wcale nie sztucznie to wygląda. Ale to oczywiście ja się czepiam, bo mogłem jeszcze jakieś dodatki do tego pobrać z internetu, żeby te puchary były ładniejsze, ale i tak to, że znalazłem jakiegoś patcha, który zaktualizował mi składy, dodał mi jeszcze jedną ligę. Polskiej niestety nie znalazłem, ale może źle szukałem. Jak ktoś ma na przykład polską ligę jeszcze w dodatku do tego, to może mi podesłać na przykład na maila ahito.biznes, gmail i tak dalej, i tak dalej. A tu możecie zobaczyć moje ustawienie na koniec sezonu, które wreszcie zaczęło funkcjonować, czyli 4, 2, 1, 3, czyli to, czym kończyliśmy właśnie sezon w Napoli i to, co Mertens nam dawał właśnie, tą ofensywę, tą grę wreszcie, tak, że oczy nie płakały, jak oglądało się ten Manchester United, a tu James uderza piękną bramkę właśnie z rzutu wolnego. Zobaczcie jeszcze raz, zawodnik, który chyba strzelił 4 bramki, był mega niekreatywny, mega dużo złego było wypowiedzianych oczywiście w mediach angielskich na tego zawodnika. Tutaj strzela ważną bramkę i daje nam Ligę Mistrzów w kolejnym sezonie. Mam nadzieję, że tak to będzie właśnie działać, że będziemy grać w Lidze Mistrzów. Jak się mamy skupić na lidze, no to niestety, ale będą 3 części tej kariery. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. James, 104 minuta, daje nam właśnie zwycięstwo i wreszcie upragnione trofeum dla Manchester United. No i można powiedzieć, że nie tylko Mourinho osiągnął to trofeum, Diego Maradona też ze swoją charyzmą. No i Diego będzie miał bardzo ciekawą noc, wydaje mi się, w Szkocji. Już mi to mówił, że on już ma parę klubów i tak dalej, no nieważne co on tam robi. Tutaj bardzo ładny obrazek naszych zawodników, którzy się cieszą po tym fatalnym sezonie, można powiedzieć, oczywiście w lidze 15 strzałów, 8 celnych, 1 strzał Lyonu i oni grali w dogrywce. Oni mogli nas pokonać, my zajmujemy 7. miejsce, więc bardzo dalekie, ale pokonamy na przykład Leicester City, no byłego mistrza, tak? My już dawno nie byliśmy mistrzem, a Leicester było dużo szybciej, niestety. Tutaj możecie zobaczyć, że Maguire został wybrany do jedenastki sezonu. Tu możecie zobaczyć także statystyki odpowiednich piłkarzy. Ruben Neves 3 bramki, ale 15 asyst, ale Martial u mnie się odblokował, 27 bramek, 4 asysty, 6-1 ocena, całkiem nieźle, patrząc ile razy nasz zespół przegrywał. Tu możecie zauważyć oczywiście, jakim ustawieniem już pod koniec graliśmy, czyli agresywny odbiór i tak dalej, z tego powodu, że jak chciałem, żeby ci zawodnicy myśleli, to grali jak Diego Maradona, czyli troszkę bez mózgu, ale to nieważne, to oczywiście żarty, żarty.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, miło spędziliście ze mną czas. Cześć!